Piękna scena, kiedy Korowina zostaje osadzona w więzieniu. Słusznie czy niesłusznie, widz tego nie wie. Korowina też nie bardzo jest yy, yy, zorientowana. Ja może przybliżę tę scenę tego osadzenia Korowiny w zakładzie.
Piękna scena pełna zamraża mimo wielkiego niepokoju. Na placu dochodziło do masowych samookaleczeń na widowni podczas tej sceny. Eric Fernihough się nie tłumaczył, tylko rozesłał takie, można powiedzieć, memorandum. Więc tam mm, jeszcze jedna rzecz. Eric Fernihough, jego filmy, to już od pierwszego filmu, właściwie same nowinki techniczne. Najpierw film dwukolorowy, pierwszy film właśnie na świecie dwukolorowy, który wprowadził oprócz czarnego i białego koloru jeszcze odcienie szarości i powiedzmy taki, jak on to nazywał, żółtej bieli. To był szok w tych czasach. No więc tam, a teraz jest to wynalazek epokowy, właściwie e, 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 epokowy, e, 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 epokowy. Jest to living camera. Czyli kamera w zasadzie jak żywa, która sama się porusza po planie i sama wybiera, co ma kręcić, a co nie. Jest dla mnie ogromny przywilej widzieć w tym filmie tą living camera przy pracy, ponieważ oczywiście tam też byli operatorzy, którzy też kręcili, ludzie normalnie, oprócz tej living camera i, i nakręcili omyłkowo, tam weszła w kadr ta living camera i, i Eric Fernihough w pierwszym momencie pomyślał, że tą scenę wytnie, a potem pomyślał, a zostawię. I zostawił przepiękną scenę, kiedy ta living camera na takim statywiku, takim trójnożku porusza się na tle takiego zagajnika i tak powiedzmy tak się rozgląda i nagle się potyka, nie widzimy o co, bo to jest poza kadrem i tak uderza i się wywraca i uderza tym swoim noskiem, tym obiektywem w mech. Nic się nie dzieje, to jest mech, jest, jest, jest bez, bez, bezpiecznie, scena jest szalenie miła, szalenie, szalenie, szalenie ciepła, sympatyczna. Od razu myślimy o czymś uroczym, o rodzinie, o świętach. Ja, ja sam zresztą, kiedy widziałem tą scenę, to, to, to się narzuca, że od razu mi się przypomniała Wigilia mojej babci, jak byłem dzieckiem, pamiętam, to było niedaleko Łańcuta, właściwie, właściwie za Łańcutem. I, i tam babcia miała taki, taki dom, tam cała rodzina się zjeżdżała i, i, się, i, i, i pamiętam, no, było nas, no, cały dom tętnił gości, cała rodzina przyjeżdżała, wujek gdzieś tam z Łomżyńskiego przyjeżdżał zawsze, on się mówi, czy wujek, czy wujek przyjedzie, przyjedzie, zawsze przyjeżdża. Była w Magdeburgu taka ciocia, w Niemczech jeszcze wtedy wschodnich też zawsze przyjeżdżała z tymi serkami. No, no święto było, więc cała rodzina przy stole siedziała. Stół był taki, taki, pamiętam, duży, babcia stół, taki solidny, ja wiem, to był chyba dębowy stół, chociaż babcia mówiła, nikomu nie powiem, z jakiego to jest drewna, nie?
Tajemnica, to był piękny stół, dziadek go tam gdzieś skądś w ogóle ja swoją historię z tym stołem, były piękne opowiadania. Przy tym stole siedziała rodzina, było nakrycie, był obrus, było, y, y, każdy miał jakiś talerz, zawsze już czekał na tej Wigilii, że tam talerz się pojawi, prawda, pożywienie. Dzieci, no ja wtedy byłem dzieckiem, no to, to myśmy tam szaleli, już goście siedzieli, już tam się tak rozglądali, kiedy będzie ta wieczerza, a my z kuzynkami, miałem kuzynki przeurocze, i, i, i myśmy tam, pamiętam, taką skrytkę mieli pod stołem, znaczy w okolicach stołu, właściwie bardziej z boku, wyjęliśmy klepkę parkietniczą i, i tam żeśmy to powiedzmy tam wyzamiatali, bo trochę pyłu zawsze jest, bo tam przecież wiadomo, że się tam gromadzi w tych szczelinach, więc żeśmy to wysprzątali i tam mieliśmy taką swoją skrytkę. I, i kuzynka kiedyś mówiła do, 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 do mojej cioci, do swojej mamy, bo to takie zależności są w rodzinie. I mówi tak, mamo, zrobiliśmy skrytkę. Jak myśmy się dowiedzieli z takim Rafałem, który był tam od sąsiadów przychodził. Co to było? Mówimy, Małgosiu, bo ona miała Małgosia na imię. My mówimy tak, Małgosiu, czemu powiedziałaś mamie? Czemuż ty powiedziałaś mamie, Małgosiu? A ona się zawstydziła, spłoniła cała, taka czerwona jak buraczek, dosłownie, i mówi, ja chciałam, żeby mama też była, żeby też mama poznała tę skrytkę, tak powiedziała. No to my mówimy, no dalej, że niech poznaje. I, i wtedy pamiętam, że z tą ciocią, z mamą Małgosi, zresztą bardzo urodziwa kobieta, taka, ona była modystką, robiła kapelusze z wszystkiego praktycznie, co znalazła. Jakieś stare szklanki tam zmontowywała, jakieś takie elementy mechaniczne, bo jej mąż był ślusarzem, więc te kapelusze miały wszystko praktycznie, i, i, i muterki, i gwinty, i, i to wszystko szło na zachód praktycznie od razu. To jak się mówiła, że nawet, nawet w Düsseldorfie chodzą w jej kapeluszach tam gdzieś jakieś panie podobno, podobno. No więc ona też pochyla się tą skrytką, a że ja ten kapelusz właśnie z tymi takimi elementami, co ten mąż też i tam, ona mu zawsze podbierała z warsztatu, to były awantury, opowiadała, śmiali się kochani ludzie, oni się śmiali z tego tak naprawdę i ona się pochyliła nad tą skrytką i te elementy metalowe puch do tej skrytki. I co zrobiła ciocia, cudowna osoba. Ona mówi, niech już tam są, niech już tam zostaną w tej waszej skrytce, to jest mój prezent dla was, nie? A wujek tam to słyszał i mówi, no twój prezent, twój prezent. To sama toczyła te, te śruby, powiedział. A ciocia, oj, Rafał, Rafał. Miał takie imię Rafał. To rzadkie imię było wtedy, ale on je używał, bo no, po prostu lubił, lubił to imię. Yy, to był wujek Rafał, myśmy szaleli za nim, bo on miał, zawsze miał takie yy, wypchane kieszenie tymi narzędziami i myśmy próbowali te kieszenie jakoś tam, no powiedzmy, no wiadomo, coś tam wyciągnąć. I, i nieraz była to chusteczka, to były takie chusteczki stare, yy, jeszcze materiałowe. Obrzydliwość straszna.
E, i, e, także no były takie sytuacje, no i, i, i jesteśmy przy tym stole, wszyscy, cała rodzina i już tak uderzamy delikatnie tymi sztućcami, prawda, bo ba, babcia ma za chwilę wnieść tą wieczerzę wigilijną. Babcia była kawalara niesamowita. E, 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 I są takie drzwi, pamiętam, babcia mówi, stare jesionowe drzwi, nie? A my wszyscy, uuu, zawsze mówiliśmy, to był taki rytuał dosłownie niesamowity. A, a stare jesionowe drzwi. A mówimy, tak babciu, a babcia mówi, nie, to jest y, Olcha.